Osoby, które śledzą nasz portal, z pewnością pamiętają, kiedy redakcyjnie wypisywaliśmy pięć gier M M O, na które czekamy najbardziej. W mojej liście pojawił się Black Desert, EverQuest Next, Darkness and Light, The Division oraz gra, która kompletnie odbiega od tego, co większość zna i uważa za gry M M O. Powiedzmy sobie szczerze, w słowie M M O doszukujemy się gry stawiającej na walkę, broń palną albo magię i miecze. Dzisiaj jednak w zapowiedzi przedstawię wam coś kompletnie innego, a jednocześnie niesamowicie ciekawego. Lubicie śnieg i narty? Ja jestem Xaorus i zapraszam was dzisiaj na materiał poświęcony otwartym testom gry Snow. Bo Snow totalnie wypacza wyobraźnię na temat M M O i to takiego z niemalże otwartym światem. Tutaj zamiast zbroi zakładamy markowy ocieplany kombinezon, najlepszej jakości narty do jazdy wyczynowej wchodzą na miejsce broni, a skille zastępujemy masą kombinacji w trikach. Pierwsze wrażenia budzą więc w nas ciekawość, bo czy ktokolwiek z was zna takie M M O? Uwierzcie mi, tego jeszcze nie było, więc zacznijmy od menu startowego. Bardzo przyjemne, czyste wykonanie w konwencji kafelkowej. Zanim przejdziemy do najważniejszej kafelki rozpoczynającej rozgrywkę, przelećmy jednak po innych. Znajdziemy tutaj ustawienia, nasz profil, gdzie śledzimy statystyki oraz sklep. Ten jest dość kontrowersyjny, mimo że jego zadanie sprowadza się tylko i wyłącznie do zmiany wyglądu naszej postaci. Niestety za ten wygląd słono zapłacimy. Same narty to koszt od dwustu do pięciuset kredytów, a mamy możliwość zmiany kurtek, spodni, czapek, dokupienia okularów czy kijów i tak dalej. Wychodzi więc, że za skompletowanie jedynie ładnego ekwipunku, które na dobrą sprawę nic nie daje, potrzebujemy ponad stu pięćdziesięciu złotych, bo kredyty na dany moment zdobyć możemy jedynie w ten sposób. Moim zdaniem lekka przesada, co nie zmienia faktu, że może kiedyś pojawią się tutaj zawody z możliwością wygrania sumki waluty w grze. Teraz czas na zakładkę Play. Niestety gra w aktualnym stanie nie oferuje trybu M M O, a jedynie taki dla pojedynczego gracza. Pojawiają się jednak tutaj eventy, również póki co niedostępne, ale sugerujące co nieco. W grze można będzie spodziewać się zawodów, które jak mówiłem powinny dać nam możliwość wygrania czegoś ciekawego, jak na przykład upragnione do zdobycia różnego rodzaju ekwipunku kredyty. Są to spekulacje, ale skoro do zabawy oddano nam kilka torów po prostu prowokujących tego typu działania, to czemu czegoś takiego nie wprowadzić? Na dany moment dostępne mamy dość spore tereny górzyste z kilkunastoma lokacjami do respa, które faktycznie można traktować jak otwarty teren, bo jazda tutaj trwa dość długo. Dodatkowo tereny te są niesamowicie zróżnicowane i nawet jedną miejscówkę można katować godzinami, doskonaląc rotacje czy efektowne triki. Poza tym dostaliśmy jedną mapkę do zawodów Big Air. Dla niewtajemniczonych jest to ogromna hopa, na której możemy dokonać jednego, aczkolwiek niesamowitego skoku z dość stromym najazdem. Pojawiają się również parki będące imitacją X Games, gdzie znajdziemy konkurencję slopestyle'u, czyli po prostu zjazd z uwzględnieniem kilku skoczni, ścianek i raili, halfpipe, czyli śniegową rampę oraz tutaj ponownie pojawia się hopa do Big Air. Ostatnią lokacją na ten moment są zawody w Sochi dwa tysiące czternaście. Tutaj postawiono jedynie na konkurencję slopestyle'u. Te lokacje są jednak w porównaniu do pierwszej góry dość małe i po zakończeniu przejazdu po prostu restartujemy grę, ponieważ jazda dowolna nic tu nie da. To, czym jednak gra uderzyła mnie na starcie, jest sama grafika. Niesamowicie ładna, chociaż czepiłbym się przykładowo braku opadów atmosferycznych raz na jakiś czas. To w przyszłości jednak zostanie pewnie dodane, podobnie jak łatki w kwestii poprawy fizyki. Postać potrafi zaciąć się i wykonywać dziwne ruchy, a tekstury gdzieniegdzie są zachwiane. Mniejsza jednak o to. Graficznie, poza tym, że krajobrazy szczególnie w lokacji górzystej zapierają dech w piersiach, to również parki mają całkiem przemyślane ułożenie. Odległości między kolejnymi elementami są odpowiednie, można zaplanować skok i wykonać coś konkretnego. Model jazdy również wygląda nie najgorzej, pomijając wcześniej wymienione zacięcia. Fakt, że może pewne triki, które wylądowałem w grze, realnie skończyłyby się wywrotką, ale ogólnie śmiga się zacnie. Warto również zaznaczyć, że ścieżka audio jest niczego sobie. Przyjemna, uspokajająca, a jednocześnie zachęcająca do wykonywania różnych akrobacji. Czuć dzięki niej większą dynamikę. Szkoda, że mimo wszystko tryb M M O nie został jeszcze w pełni aktywowany. Sprawdzić grę udało się jednak i wciąż uważam, że jest to jedno z lepiej zapowiadających się M M O. Dla osób zainteresowanych zaznaczam, że w przypadku tej gry warto wyposażyć się w pada, bo jest to wygodniejsze podczas rozgrywki. Wielu z Was zastanawia się jednak pewnie nad celem owej produkcji. Nie ma zadań, nie ma konkretnego celu. W moim mniemaniu meritum gry jest po prostu dobra zabawa. Osobiście rozgrywkę wyobrażam sobie w sposób zbliżony do tego, co dzieje się między sportowcami w ich pracy. Na co dzień pewnie będziemy zbierać się grupkami na określonych miejscach i wspólnie obserwować własne przejazdy. W przypadku terenów górzystych sprowadzi się to pewnie do obrania sobie klifu i katowania go kolejnymi switchami, korkami i flipami. Co jakiś czas wpadną pewnie jakieś zawody i inne akcje dla aktywnych zapaleńców. Poza tym po prostu będziemy eksplorować i wyszukiwać sobie kolejne świetne miejscówki. W takim wypadku chętnie zobaczymy tutaj jeszcze ze trzy cztery góry, większą ilość parków oraz więcej miejsc do szlifowania halfpipe'u. Zastanawia mnie jednak fakt, czy gra będzie się nudzić. Póki co gram w nią prawie cztery dni bez przerwy, katując dwa parki do slopestyle'u i obierając nowe linie przejazdu. Zabawa jest przednia, bo wymaga kreatywności przede wszystkim. Na dłuższą metę jednak będzie wymagane to powiększenie terenu. Przydałaby się również poprawka w kwestii slajdów na railach. Te póki co nie są punktowane, a jedynie dodawane jako mnożnik do kombinacji. Dlatego też sam slajd nigdy nie da nam punktów i musi być połączony z co najmniej jakąś trzysta sześćdziesiątką, chociaż w tym wypadku rotacja switch da lepsze osiągi. Zastanawia mnie również, czy zostanie dodany tutaj snowboard, bo sam wolę deskę od nart, ale snowboard pozwoli nam jedynie na zjazd, podczas gdy nartami możemy zajechać dalej. Zdecydowanie więc gra nie jest doskonała, ale w swojej kategorii pozostaje unikatowa, da ogromne możliwości zabawy i moim zdaniem zasługuje na waszą uwagę. Twórcy wciąż pracują nad Snow, więc trzymam kciuki za to, aby gra rozwijała się prężnie, I dawała niezrównane możliwości w kwestii jazdy osobom, które nie mają możliwości wykonywać takich akrobacji na realnym stoku. Ja sam grą jaram się bardzo, aczkolwiek jest tutaj jeszcze sporo do zrobienia. Liczę więc, że najbliższe tygodnie będą owocne w aktualizację, naprawę błędów i latem będziemy mogli wejść pełną parą w zimowy świat. To tyle ode mnie. Pamiętajcie, by pozostawić coś miłego jak kciuk w górę, komentarz, udostępnienie i oczywiście powiedzieć, co myślicie o tego typu produkcji. Trzymajcie się ciepło, pa pa!